Siemanko, szanowanko, ja idę z tatą. O, czekajcie, o północy 38. Rewal, piękne miasto nadmorskie. Nie wiem. Tak się chciałem przejść, bo mi... A no,
Idziemy ulicami, zobaczymy, co tutaj się dzieje w ogóle.
Tak, no, to prawda, prawda.
A ze względu na to, że jesteśmy blisko plaży, mamy pierwszą restaurację, w której jeszcze jest impreza.
To pójdziemy na plażę. Balety, ostre balety, to jest najlepsza pizzeria w mieście. Tak, najlepsza pizzeria.
Robinson się bawi.
No dosłownie. Tu mamy jedną z dwóch żabek w Rewalu. Tu osób więcej niż ten. Tu restauracja. Tam dokładniej. Ziemniak i spółka w Rewalu. Kiedyś tu był sabat, ale zmienili w majówkę, od majówki. No.
To idziemy w lewo?
Tak, idziemy w lewo. Tu jest drugi najlepszy kebab. Tak. Tu się ludzie ostro bawią. To jest drugi najlepszy kebab. Dla mnie najlepsza, ale okej. Dobra, idziemy.
Robinson się bawi.
A Robinson się bawi, to jest oczywiste. No. Tu jest dobra lodziarnia. Nigdy tu nie jadłem, ale jest dobra. Tu mamy dla moich rodziców najlepszego kebaba. Nie wiem czemu.
Zarąbisty kebab. Adana.
Adana kebab. That's not sponsored. Tu hulajnogi elektryczne.
Plac Wieloryba.
Plac, o właśnie, plac Wieloryba.
Co, idziemy w stronę Kalifornii?
Tak, idziemy w stronę dobrej restauracji, a na koniec zostawimy plażę nocą. Tam też pewnie ostra hulanka jest. Chociaż nie wiem.
Jest noc. Środy na czwartek. Za dużo się nie dzieje.
Tak. A nam się nudzi. Nie mam co robić.
Wstaliśmy z łóżek i idziemy.
Tak. No. Tu w ogóle. Tu jest taki drogi kibel. 5 zł za osobę. Nie idźcie tu. Jak już wam się zachce srać, to idźcie do hotelu. W ogóle albo srajcie do tego piasku na plaży.
No i w Kalifornii nic się nie dzieje.
W Kalifornii nic się nie dzieje, bo zamknięte. Sadgę.
A tu mamy fajne drzewka. Ciemno.
Dobra, tutaj nie ma co iść w tą stronę, to idziemy na molo.
Nie, czekaj, tam jest... Dobra, to dobra. To idziemy na molo jednak. Tu jest najpyszniejsza lodziarnia na świecie w ogóle. W Rewalu i wszędzie. I w ogóle. Więc mega fajna lodziarnia. A tu mamy molo!
Krótkie.
Ale nieraz wietrzyste i potężne. Nie byłem na większym molo, ponieważ jeżdżę tutaj od 11 lat. Chociaż mam 11. No. Czyli od zawsze to jeżdżę.
O, jeszcze jest tam impreza na plaży.
Tam w ogóle, tam gdzie się to świeci, to tam jest taki bar plażowy. I tam się też dzieją hece pewnie. A tu mamy plażę. Tu kłódki zakochańców. A tu morze. Tam przed nami są jakieś światełka, ale nie wiem co to.
Coś pływa
O, a tam jakieś ziomeczki se imprę robią. Tam. O.
pomiędzy kutrami.
Pomiędzy kutrami. Tam w ogóle są zarąbiste kutry. No. Za chwilę zejdziemy na plażę, więc Sigma. A teraz idziemy wam pokazać najlepszą burgerownię w mieście. Tak, to jest najlepsza burgerownia. La, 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 la. Ale to już w następnym ujęciu. A tu są takie fajne te wielorybki na placu Wieloryba. Tak. No. Ale teraz idziemy do tej burgerowni, bo się nie wyrobimy. Najwyżej coś wam jeszcze dodam w następnym ujęciu. No, zatrzymuj się. A tu mamy promenadę. Gdzie dochodzi, nie wiem, ale po swojej lewej mamy morze. Tu jest druga z dwóch żabek, mniej oblegana, ale też oblegana. W ogóle w Rewalu tak się szybko kończą chruboksy, że nawet po 13 nie próbujcie wchodzić do żabek po chruboksy, nie? No. Tu. Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, ale gdzieś tu jest taki mega fajny VR, się tu rozkładają. Nie? W ogóle. Tu lodów nie jadłem, ale też muszą mieć dobre. Tu gdzieś jest sklep z książkami i ten sklep. No, sklep.
Tu ogólnie są takie straganiki, o. Z tam koszulkami piłkarskimi. No itp. Tu niedziałający automat, tu w ogóle Cymbergaj i tu mega osób też chodzi. Tu jakiś dzień, to jest cała ulica stąd, w sensie stamtąd do tamtąd oblegana. Tu jest taki wakacyjny market. Dosłownie market, bo to jest wielkie. Dzisiaj ogólnie, w sensie wczoraj można powiedzieć, byłem na bowlingu. Fajnie było. Mój brat dostał rage'a, bo przegrał w drugiej rundzie. Pozdro. O. Tu nigdy nie byłem. Byłeś tu z mamą?
Nie.
Kiedyś? A, mój tata też nie był. Nie, nie wiem, co to jest, ale to jest taki posąg był.
Ale niby dobre jedzenie.
Niby dobre. U, a tam kolka. U, la, kolkę może ukradniemy. O. I tu jest ten najlepszy.
Zbliżamy się do burgerowni.
Najlepsze burgery w mieście. Dosłownie. Tylko tu jest teraz zamknięte. O. Tu, gdzie jest to czarne, jest ta budka. Polecam wam Teksasa albo szefa. Tylko ja biorę zawsze Teksasa bez barbecue, bo ja nie lubię barbecue. A. I krowa, i kurczak się nazywa. Oczywiście nic nie jest sponsorowane, to tylko dlatego. O, a tu mój tata jadł zapieksę. Dobra?
Zajebiste.
No ja jeszcze nie mogę tego mówić. Aczkolwiek jest dobra. Tu moja mama od 11 lat kupuje kołacze i są pyszne. Tylko że o, do 21. Takie logo. O, czynno od 11 do 21. Tu kurto kołacz, ciastko z pieca. Chrupiące, aromatyczne. O, czekaj. Ciastko wypiekane z naturalnych produktów. A tam, za tymi drzewami, gdzie jest ciemno jak w dupie murzyna, jest morze.
Tak. Idziemy.
Idziemy jeszcze prosto, aczkolwiek zapomniałem już, co tam jest. A nie, czekaj, pamiętam.
Promenada.
Promenada nadal tam jest, to na pewno wiem. Tu ogólnie nie wiem, co jest, bo ja tam dalej, nie, w sensie rzadko co chodzę. A dobra, wiem, co tam jest, to później wam pokażę. Ale ogólnie tu, w tym cośku nie dajcie się oskamować. Tu są te takie, co się strzela w puszki, nie? Na przykład. Ech, no. Tu jest jakaś buła ze śledziem, bokser.
No. O, i tu jest w ogóle wypożyczalnia go-kartów. Ale stąd rzadko co bierzemy, bo mamy lepszą. Lepszą. Nagrywam telefonem, ponieważ nie stać mnie na kamerę. Tu mamy taką mapkę Rewala, Trzęsacza. Tu jest Rewal. I tu niedaleko jest Trzęsacz. W ogóle wam mogę powiedzieć taką ciekawostkę, że to nie jest ciekawostka, tylko smutna historia. W poniedziałkowe popołudnie, gdzie mocno wiało, tata, gdzie to było? Gdzieś 20 kilometrów od Rewala dwóch szesnastolatków sobie pływało w poniedziałkowe popołudnie w morzu. Wiało, była czerwona flaga. Tylko oczywiście sobie powiedzieli, jestem hardcorem, no i weszli sobie do morza. Jednemu udało się wypłynąć i wyjść, a drugi został porwany przez morze. I do... Nie, czekaj. Czekaj, dzisiaj środa. To do wczoraj sobie on płynął 20 kilometrów, w sensie tak, 20 kilo, a nie, 15 kilometrów od Rewala i do Trzęsacza, i w Trzęsaczu go znaleziono. No. A tu taka fajna ulica jest. No. Bardzo fajna. Też tu chyba nigdy nie byłem, ale się przejdziemy. No. To jak coś będzie ciekawszego, to w następnym ujęciu. Dobra, to koniec tego nocnego vloga, ponieważ mnie brzuch boli i chce mi się srać, więc elo.